No ale w międzyczasie się załapałem właśnie już do tej kadry narodowej, nie? Skrzecze, ja, no było tam dużo i Dawiec, i Pałucki, i Marian Klas był, ale mówię to tak tego, nie? Na marginesie. No i to zgrupowanie i Mistrzostwa Polski w 80 roku. Przegrywam w ćwierćfinale, pierwszą walkę akurat wolny los złapałem i przegrywam z Kucharczykiem Jackiem, on z Gwardii Warszawa był, przegrywam 3-2. No, to był taki werdykt naprawdę niesprawiedliwy, bo tej walki nie przegrałem, a bali się, że mogę Skrzeczowi nawtykać Grześkowi, nie, bo w ciężkiej wadze wtedy szedł, nie, no, a Kucharczyk znowu oddał Grześkowi pole i po prostu sparring sobie zrobili i Grzesiek mistrza zrobił i dlatego pojechał na olimpiadę do Moskwy, nie. No zgrupowania kadry to przecież takie sparingi były naprawdę już takie, już decydujące, nie, to Grzesiek nie miał szans, naprawdę, no był wolniejszy dużo ode mnie, nie. Także wojna była, nie, ale mówię, chłopaki no normalnie byli w szoku, nie, że Czesław Ptak, no ale faworyzował, no bliźniacy, no, bo Paweł był dobry, ja mówię tego, Grzesiek, no dużo krzyku robił wokół siebie, no ma sobie, no każdy ma sobie w tej kategorii, no nie ma tam lekkich ciosów, nie. Ale mówię, nie sprzedawałem łatwo skórę, tylko ja byłem z drugoligowego klubu Motojarza Oława, a tu Gwardia Warszawa, centralny klub, no jak można, nie, no to takie czasy były, no trudno. No i 81 rok, 81 rok, ja jestem w Jelczu dalej, 81 rok, jadę na mistrzostwa, jadę na strefę najpierw, na strefie, nie byłem na strefie, jestem dopuszczony przez Polski Związek Bokserski jako kadrowicz bez startu, nie? No i jadę na mistrzostwa Polski do Zabrza, no i wygrywam. Wygrywam z zawodnikami takimi naprawdę. Pierwszą walkę wygrywam, Wydra był drugi. Mańczak z 50 rocznik, to jest 9 lat starszy, z Gwardii Łódź. Później wygrywam z Wydrą w eliminacjach. Wydrą wygrywam w ćwierćfinale, z Bieńkiem wygrywam w półfinale i w finale wygrywam z Klasem, nie? Jednogłośnie. No, Stal ustalali skład na mecz Polska-Stany Zjednoczone w Indianapolis na półfinałach, no, że Klas mnie rozłoży na deski, no i Klasa wystawili do reprezentacji do Stanów już w półfinale, nie? A ja mu po prostu Wygrałem z nim, no jednogłośnie w cuglach, nie? Fakt, że byłem fioletowy, jak przyjechałem do domu, nie? Bo kiedyś boksowało się w ósemkach, od papierowych do super ciężkich w ósemkach. Te rękawice to tak jak moja ręka, nie? No ale mówię to już pomijając, bo to już później chyba w 82 albo nie, już chyba w 82 roku już weszły właśnie do półśredniej w ósemkach, a od półśredniej w dziesiątkach, nie? Ale później już zmienili całkiem, od papierowej do super ciężkiej, bo żeby to jednak nie uszkadzać ciała, nie? No i zdobyłem, nie pojechałem na te mistrzostwa, na ten mecz Polska Stany Zjednoczone, no trudno, nie? Kadra dalej. Przyjechałem do klubu, po tych mistrzostwach przyjechałem do klubu, w klubie no, znaczy zakład był no, mocny, bo to był Beriet, Jelcz Beriet, nie? Francuzi bardzo dobrze tam prosperowali, jeżeli chodzi o budowę tych berietów. No i dyrektor przywitał mnie Jelczańskie Zakłady Samochodowe, no i w nagrodę dostałem książkę z Biery Wilanowa, nie? <laughs> No to było wynagrodzenie takie moje za ten tytuł mistrza Polski. Pierwszy w klubie. Byłem, ja miałem pierwsze miejsce, złoty medal i Wiesiek Stefanowski był w półfinale z Gottfriedem przegrał, także taka walka była, no, taka walka tego. Wiesiek też bardzo dobrym zawodnikiem był. I powiem szczerze, że troszkę tak się oburzyłem, troszkę zapakowałem się we wrześniu i wyjechałem do Austrii, nie? Szukać czegoś, nie? No bo mówię, nie ma tego, no może nie zawodowstwo, ale poboksować gdzieś w jakimś klubie amatorskim tego, jakoś tam się zaczepić gdzieś ten, popracować i tego, bo już miałem dosyć. No ale stan wojenny, no to jeszcze przeczekałem te pół roku od tego stanu wojennego, bo siedziałem w Austrii, no a popracowałem trochę w lesie, no w lesie trochę poboksowałem nawet, nie tam amatorsko, dwie czy trzy walki miałem, to wszystko przed czasem, bo tam forma zostaje w sumie, bo tam troszeczkę treningu wystarczyło i jedną ręką się wygrywało w Austrii, nie? No i później taki czarny Wiedeń, zacząłem trenować chyba od lutego, no i propozycja na zawodowstwo, żebym przeżył, taki zawodowiec przyjechał poszparować ze mną i poszparowaliśmy i czy tego, no ale to obywatelstwa nie dawali, roboty nie dawali, mieszkania nie było, no to ja mówię, no to <laughs> gdzie pod mostem będę spał. No akurat tak się złożyło, że popracowałem trochę, że parę groszy zarobiłem, wróciłem w maju. W maju klub mnie zawiesił, później jako niezrzeszony startowałem na Mistrzostwach Dolnego Śląska, tu właśnie w Lubinie. Ale jeszcze jako niezrzeszony. Boksowałem, wygrałem w pierwszej walce z Foltą Kazią, Kazikiem przed czasem i I z drugiej walce ze Skibickim też przed czasem, nie? No powiem tak, że przygotowywałem się oczywiście sam, nie? Przygotowywałem się sam, wygrałem i na mistrzostwa już Polski właśnie przygotowanie było kadry, no i między innymi zaprosili mnie do zgrupowania w tym Zgorzelcu. No i tam był Wojciechowicz, Folta, bo Foltę też dopuścili jako te. Tej ciężkiej wagi było mało, nie, wtedy. No i pojechałem na te mistrzostwa. Kurczę, miałem też 4 ciężkie walki. Zaraz w pierwszej walce ręka mi poszło, nadgarstek, no to mrożenie, to z takim, można powiedzieć, z kontuzją wygrałem, nie? W finale z Połuckim wygrałem Markiem, w półfinale z Dawcem Cześkiem, no tam nie pamiętam, Soroko chyba, nie, z Mazurem wygrałem przed czasem w ćwierćfinale, a pierwsza walka, nie pamiętam. No i tak po prostu zrobiłem ten tytuł mistrza Polski. No i w półfinale też ustalali skład na wyjazd do Stanów Zjednoczonych. No i ten wyjazd właśnie był do Las Vegas i Milwaukee, nie? To no piękny wyjazd, nie? Co prawda dla mnie Las Vegas, to wiadomo, że się kojarzyło, no, miasto hazardu, gier, wszystkie te boksy zawodowe, wszystko Las Vegas, nie? Bo to największe skupisko ludzi i tych bogatych, nie? No i powiem tak, że no pojechałem, pierwszą walkę przegrałem 2-1, Polak mi dał przegraną, <laughs> no Kanadyjczyk mi dał wygraną, Polak mi dał, ta walka taka fajna, najładniejsza walka w sumie można powiedzieć była. Przegrałem. I później po tych polecieliśmy do Milwaukee. W Milwaukee drugi mecz był. Tam jedyny raz przegrałem wszystko. Oczywiście po komendzie stop <laughs> tak oberwałem, że no, wstałem, nie? Na 6 się zacząłem podnosić, nie? Także, <laughs> no, ale się nakryłem nogami po prostu, no to takie, no moja wina, młody, 22-3 lata, nie? To mówię, młody gówniarz, nie? Jeszcze nie opierzony byłem tak w tych seniorach. No, po prostu bac, sędzia brek, ja ręce później ten dżdam i po prostu się położyłem. I powiem tak, że no była propozycja właśnie, żebym został w Milwaukee, ten nasz tłumacz Polak, miał też takiego syna budowy mojej. Mówi, ale zostaniesz, ale mówi, nie będziesz boksował. Futbol amerykański będziesz grał, nie? No bo jego syn futbol grał, nie? I mówi, przemyśl, przemyśl, zostań, tu będziemy rozmawiać tego. Mówi, nikt mnie nie puści, co się martwisz, żona się, a ja się hajtłem, nie? W lipcu wzięliśmy ślub, a we wrześniu poleciałem do Stanów, nie? No i to tak, mówię, to nie, mówię, to nie przejdzie, mówię. Będę osiągać kupę lat, moje małżeństwo może się bardzo szybko roztegować. No i ja zostałem, znaczy wróciłem, a Golański został wtedy. Taki lekko średnia waga, bardzo, bardzo fajny chłopak, nie? Dobrze boksował.
I tak to się potoczyło. 80. No i wróciliśmy, liga tego, 83 rok. Zagłębie zaczyna montować pakę, no i szukają zawodników, jeżdżą, żeby przyszli, oferują mieszkania, to no wiadomo, to miałem dwa pokoiki takie małe na parterze, było dziecko już, no z myślą po prostu o tym, żeby zacząć tą karierę po prostu z wyższej półki troszeczkę, nie? Bo Zagłębie jednak troszeczkę wyżej stało. No i pościągali w 83 roku w grudniu, 9 grudnia dokładnie, przyjęty zostałem do kopalni Rudna. No i w styczniu już pierwszy obóz, przeprowadzka. No i tak się moja kariera zaczęła w Zagłębiu, nie? 83 rok, Mistrzostwa Polski, nie pojechałem na Mistrzostwa Polski, nie wiem dlaczego, a to były chyba w Warszawie, nie, jakoś, no nie wiem, coś tam było. W 84 roku pojechałem na Mistrzostwa Polski, przegrałem walkę ze Ślusarczykiem 3-2 w Słupsku. W 85 roku przegrałem w finale z Pałuckim, wicemistrzostwo. W szóstym wygrałem Mistrzostwo Polski w Gdańsku. Najładniejszą walkę Mistrzostw Polski w półfinale zrobiłem z Leszkiem Rewińskim. To taka tego, Pałucki już w finale nie wyszedł do mnie, bo jak widział, jaka robota się tego, on tak troszeczkę Marek, <laughs> no widziałem, że on tak nie przykładał się do treningu. Mówię, a to mówię, lepiej odpuścić najprawdopodobniej, jak było, nie wiem. Tam mówił, że kontuzja, że to, że tamto, ale to są boksy. 85, no i brązowy medal na Mistrzostwa Europy, wróciłem. No wiadomo, nic tam tego. 86 kadra, 3 tygodnie Meksyk, Reno, Mistrzostwa Świata. Z Jakowlewem się spotykam, kurde, przegrywam 4-1. Do strefy medalowej. Nie? Przegrywam ten. 87 rok. Mistrzostwa Polski znowu, Kraków wygrywam. Jadę na turniej Intercup, bardzo mocny turniej w Niemczech. Wygrywam. Pierwszą walkę wygrywam właśnie z Jakowlewem, wygrywam 3-2. Z Schnidersem, właśnie z tym, co później na Olimpiadzie, wygrywam walkowerem. Walkowera mi oddał w półfinale i w finale spotykam się z Mirośniczenko, mistrzem Pucharu Świata, nie? I wygrywam przez dyskwalifikację w trzeciej rundzie. Nie?